Całość, baczność do hymnu.
Już po raz trzeci Żary były areną dla tak ważnej imprezy zapaśniczej, jaką są Mistrzostwa Polski Seniorek w zapasach kobiet. Odbyły się one w sobotę piętnastego września. Było sporo emocji i wrażeń. Walki toczyły się na dwóch matach. Oficjalnego otwarcia zawodów dokonał burmistrz Żar Wacław Maciuszonek, który również objął patronat nad mistrzostwami. Przy tej okazji wręczył list gratulacyjny żarskiej zapaśniczce Agrosu Darii Osockiej, która zdobyła szóstego września w tajlandzkiej Pattaya brązowy medal zapaśniczych Mistrzostw Świata Juniorek w kategorii sześćdziesięciu siedmiu kilogramów.
Witamy Was w Żarach, mieście pięknym, mieście gościnnym, mieście, które stoją za pasami. Mam nadzieję, że po raz trzeci organizując Mistrzostwa Polski, że nie będzie to po raz ostatni. Mamy ambicje organizować wiele imprez, może też i międzynarodowych. Także życzę Wam wszystkim sukcesów, oczywiście walki fair. A jeżeli żaranki będą dzisiaj miały i jutro fochy, to myślę, że nie będzie to nic niestosownego. Wszystkiego dobrego. Mistrzostwa Polski w zapasach uważam za otwarte.
To właśnie one. A ja mam zaszczyt prosić również burmistrza miasta Żary, pan Wacław Maciuszonek, zastępca burmistrza Edward Łyba. To oni mają wielką, podejrzewam, przyjemność podziękowań, skromnych pamiątek, by pamiętały gościnność ziemi żarskiej. Miasto, które zapasami stoi. Bohaterki sportowych zmagań Iwona Matkowska, Monika Michalik, Agnieszka Kołtus-Wieszczek. Znakomite sportsmenki goszczą dzisiaj w Żarach. Brązowy medal Mistrzostw Świata juniorek zdobyła Osa. Osa Osocka, Daria Osocka jest dzisiaj z nami. Proszę, zapraszam ją tutaj serdecznie i proszę również prezesa klubu Leszka Karasia i burmistrza miasta Żary, pana Wacława Maciuszonka, by uściskali tą dziewczynę. Należy jej się serdecznie wiele radości. Jest i prezes Okręgowego Związku Zapaśniczego, starosta powiatu żarskiego Marek Cieślak.
M L K S Agros od wielu już lat jest sportowym ambasadorem naszego miasta na arenie krajowej i międzynarodowej. Sukcesy, które odnoszą zawodniczki tego klubu, są powodem do dumy dla wszystkich mieszkańców Żar. Podczas sobotnich walk w Żarach szczególnie kibicowaliśmy naszym zawodniczkom, które wywalczyły trzy medale. W kategorii czterdziestu ośmiu kilogramów triumfowała Iwona Matkowska, uczestniczka Igrzysk Olimpijskich w Londynie. W sześćdziesięciu siedmiu kilogramach na najwyższym stopniu podium stanęła Daria Osocka, a w kategorii pięćdziesięciu pięciu kilogramów brąz wywalczyła Dominika Osocka.
I zaczęła zdecydowanie trzy do zera.
Przedsiębiorcom prowadzącym sprzedaż napojów alkoholowych przypominamy, że trzydziestego września mija termin wniesienia trzeciej raty opłaty za korzystanie z zezwoleń na sprzedaż napojów alkoholowych w dwa tysiące dwunastym roku. Opłatę można wnosić bezpośrednio na rachunek bankowy lub w kasie Urzędu Miejskiego. Szczegółowe informacje można uzyskać również pod numerem telefonu sześćdziesiąt osiem czterysta siedemdziesiąt osiemdziesiąt trzy dwadzieścia dziewięć. Miejskie schronisko dla bezdomnych zwierząt w Żarach zaprasza wszystkich na drzwi otwarte już w najbliższą niedzielę dwudziestego trzeciego września. Organizowana jest akcja Nie kupuj, adoptuj. Zachęca do zabierania psów i kotów ze schroniska zamiast wydawania pieniędzy i kupowania zwierząt. Ma ona również pokazać, że zwierzęta mogą stać się najbardziej oddanymi przyjaciółmi człowieka, który okaże im serce. Kto już ma czworonożnego pupila w domu i nie ma warunków, by przyjąć pod swój dach kolejnego, także może pomóc, informując i zachęcając innych. Liczy się dobre serce. Zapraszamy w niedzielę od godziny dziesiątej do miejskiego schroniska dla bezdomnych zwierząt w Żarach, które mieści się przy ulicy Żurawiej trzydzieści dwa. dwudziestego ósmego września o godzinie dziewiątej w sali konferencyjnej ratusza odbędzie się dwudziesta pierwsza sesja Rady Miejskiej w Żarach. W programie sesji znajdą się między innymi informacja na temat przygotowania szkół i placówek oświatowych do nowego roku szkolnego dwa tysiące dwunastym dwa tysiące trzynastym, podjęcie uchwały w sprawie podziału gminy na stałe obwody głosowania, podjęcie uchwały w sprawie zasad i trybu przyznawania nagród i wyróżnień za osiągnięcie wysokich wyników sportowych oraz za osiągnięcia w działalności sportowej, podjęcie uchwały w sprawie regulaminu udzielania pomocy materialnej o charakterze socjalnym dla uczniów zamieszkałych na terenie gminy Żary o statusie miejskim, podjęcie uchwały w sprawie ustalenia zasad korzystania z niektórych obiektów i urządzeń użyteczności publicznej, sposobu ustalania opłat za ich korzystanie oraz powierzenia burmistrzowi miasta Żary uprawnienia do stanowienia o ich wysokości.
Podjęcie uchwały w sprawie zmiany statutu Łużyckiego Związku Gmin oraz podjęcie uchwały w sprawie szczegółowych zasad funkcjonowania oraz ponoszenia opłat za pobyt w ogrzewalni dla osób bezdomnych prowadzonej przez gminę Żary o statusie miejskim. Przypominamy, że sesja jest otwarta i każdy może w niej uczestniczyć. Burmistrz miasta Żary ogłasza otwarty konkurs ofert na realizację zadania gminy Żary o statusie miejskim na funkcjonowanie ogrzewalni dla osób bezdomnych w okresie od pierwszego listopada do trzydziestego pierwszego grudnia bieżącego roku. Rodzaj zadania to ochrona i promocja zdrowia oraz przeciwdziałanie patologiom społecznym, a w szczególności na rzecz osób i grup zagrożonych bezdomnością wynikających z gminnej strategii rozwiązywania problemów społecznych, Gminnego Programu Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych. W dwa tysiące dwunastym roku wysokość środków publicznych na realizację zadania wynosi dwadzieścia osiem tysięcy trzysta złotych. Wzór oferty i sprawozdania dostępne są w Biurze Miejskiej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych w Żarach lub na stronie internetowej w w w kropka bip kropka zary kropka p l w zakładce Konkursy ofert. Oferty należy składać do dziewiątego października bieżącego roku w Biurze Podawczym Urzędu Miejskiego w Żarach do godziny piętnastej trzydzieści.